Siemaneczko kochani, witajcie. Jakość tragiczna. Dzisiaj dwudziesty drugi dzień Daily Adventure Incense'a. Rozpoczynamy. Niestety jest późno, więc jest ciemno, więc nic nie będzie widać. Przynajmniej przez pierwsze pięć do dziesięciu minut. <laughs> Sorka za to. Także zaczynamy. Widzicie, słyszycie mnie, widzicie mój ekran. Ja sobie może troszeczkę go rozjaśnię, żeby więcej po prostu widzieć. I mieliście rację z tym odświeżaniem ekranu. Faktycznie to generalnie działa, w sensie Pokemony spawnują się e, no bez tego, co ja robię, czyli to odświeżanie profilem. Zazwyczaj robiłem to przez to, że... O, może będę tak sobie podświetlał twarz. E, robiłem to z Meltan Boxem, ponieważ na Meltan Boxie właśnie mi to tak działało, że nawet jak było dziesięć sekund do końca e, Meltan Boxa, to i tak ten Pokémon mi się spawnował, więc no faktycznie zwracam honor i no faktycznie nie trzeba tego robić. Dobra, ja sobie tu rzucę Great Ballem. Sprawdźmy, czy usiadła. Clefairy usiadła. Zrobimy tylko shiny check. Nie chcę łapać tych Pokémonów obok. Po prostu czekamy na... Uff. Dzisiaj zaczynamy właściwie, właśnie nie powiedziałem. Dzisiaj zaczynamy od końca, więc o, biją mi gymy. Dzisiaj zaczynamy od końca, także generalnie e, teraz pod górkę idziemy, ale damy radę, nie? Spokojnie. Dobra, dwieście trzydzieści sześć, więc Pokeball. Później może być troszeczkę głośno. Ja im dam, kurde, zbijać moje gymy. To już drugi. Pewnie jeszcze trzeci spadnie <laughs> podczas tego naszego Daily Adventure Incense'a. Ale no jeśli chodzi właśnie o tą ciekawostkę tutaj, to no faktycznie nie trzeba, nie? Sprawdziłem i faktycznie kratkowo tutaj te spawny, co chodzę, bo generalnie nie wrócimy już, bo to już jest za ciemno. Tutaj nie wiem, czy w ogóle są jakieś lampy, ale wyjdziemy, już będziemy szli normalnie kierować się do domu. Jutro sobie zrobimy to rano, więc sprawdzimy, czy jak zacznę od jednego miejsca innego, to czy uda nam się zrobić może trzydzieści Pokemonów. Zobaczymy, zobaczymy, przetestujemy to, ale faktycznie tutaj jest kratkowo tak, że praktycznie jest czternaście kratek, więc te dwadzieścia osiem Pokemonów, co ostatnio złapaliśmy, to faktycznie się to zgadza. Ale tak jak mówię, yy, dzisiaj idziemy tylko w jedną stronę, bo po prostu no już będzie za ciemno i nie chcę, wiecie, tutaj <laughs> ryzykować jakichś różnych rzeczy, żeby mnie coś spotkało. Bidoof nie jest shiny, spoczko, ale Hopipek usiadł, nie? Także generalnie Idziemy i działamy. Właściwie dobra, jak wy nic, jak wy nie widzicie, to ja sobie po prostu zrobię tak ekran. No tu pewnie ekipa idzie z muzyką. Będzie trzeba to wyciąć. Wiadomo, trudno. Ale to chociaż ten sekundy i tak tutaj jest ciemno, nie? Młodzież oczywiście tutaj, kurczę, słucha muzyki jakiej słucha. Nic z tym nie zrobimy. Combusken! Dobra, tu będzie trzeba rzucić jakiegoś lepszego trolla, albo dobra, nawet damy mu złotą malinę, bo ja już tu, kurczę, kolejne spawny marnuję. Dobra, great. Powinien usiąść i właśnie tak jak mówiłem, już Chimecho się zrespił. Ten ma osiemdziesiąt dziewięć C P, więc generalnie spoko. Jakiś rower. Dobra, rower bez oświetlenia, spoko. Może w sumie powinienem latarkę włączyć, żeby mnie było widać. Chociaż nie wiem, no, dwa telefony powinno być mnie widać, nie? No. Ale no, generalnie tak jak to na początku mi powiedziano, że faktycznie to jest na temat kratek, więc samochodem, jadąc samochodem po takiej prędkości średniej, faktycznie jest to możliwe generalnie, żeby zrobić e, dwadzieścia dziewięć albo nawet no trzydzieści, tak jak to robili wcześniej. Ale no tak jak też Anuleczka pisała w komentarzu, że też zauważyła, że coś zostało zmienione. Zobaczymy. Mi się tak po prostu wydaje, no bo chodząc tą samą trasą mamy mniej Pokemonów i no raczej wcześniej nie biegałem, bo raczej po prostu idę zawsze tym samym tempem mniej więcej. Triko. Eee, dobra, Pokeball wystarczy. trzynaście C P. Więc no takie tempo, wiecie, ala e, szybki chód, ala Robert Korzeniowski, <laughs> można powiedzieć. No więc troszeczkę zadyszki, wiadomo, można dostać, kto tam nic nie robi, ale jak sobie idziecie, no powiedzmy powolutku, no to też oczywiście można coś tam wyłapać, nie? Nie jest to jakieś tam Hitmontop Shiny, nie mam go jeszcze. W sumie mógłbym zrobić ewolucję, chociaż nie wiem szczerze, czy... E, czekajcie, tu trzeba się skupić na Excelenta. Nie wiem, gdzie, które moje Tyrogi, bo mam dwa, wyklułem dwie sztuki. Dobra, usiadł, nice. E, moje dwa Tyrogi, ile mają tam H P, czy co mają, nie pamiętam dokładnie. Więc nie wiem, w co by ewoluowały. Machop, kurczę.
Ptaku galariański, kurczę, najłatwiej Excelenta się rzuca generalnie z tego co widziałem w Zapdosa. E, Moltres i Articuno to już jest cięższa sprawa, chociaż nie wiem, Articuno może też się łatwiej rzuca niż tego, niż Moltresa, ale Zapdos, Zapdos stojąc na ziemi, no to jest praktycznie e, najłatwiejszy z tej całej trójki do złapania. Wiadomo, no jest ten problem z tym, że mają taki niski catch rate, nie? Więc to musimy oczywiście brać pod uwagę. Kurczę, nie rzucił mi się z fast catch trickiem. Obiecuję, że fast catch trick do końca tygodnia wleci na, na kanał, bo teraz jeszcze, kurczę, odcinki do tego nowego eventu i w ogóle... O kurczę. Pominąłem... Ojeja, ale teraz fail zrobiłem. <laughs> Montowałem wam nowy odcinek i teraz mi się wszczaiłem, że przy montowaniu nie wkleiłem w ogóle informacji na temat tego nowego eventu. Kurczę. Zupełnie o tym... Oj, uciekł. No trudno. Zupełnie o tym zapomniałem. Ej, kurczę. Masakra. Śpieszyłem się z montażem i zupełnie wyleciało mi to z głowy. Kurczę. A pliki były oczywiście skopiowane i <laughs> no nie wyszło. Cherrim, nie, no kurczę. Masakra. Dobra, teraz już jest troszeczkę jaśniej, ale i tak generalnie no musimy to nagrywać zdecydowanie wcześniej, nie? Niż taka godzina dwudziesta trzydzieści, bo to już jest ciemno. Teraz już będę jaśniejszy, bo już wychodzimy z lasu, ale no i tak generalnie sorka za to, że tak było ciemno na początku. Fuh, Cherrim się złapał. Zobaczmy, co będzie następne. Chimecho kolejny. Spoko, bo Stardust, ale i tak no wolałbym spotkać galariańskiego ptaka. No trudno, trudno, no co zrobić. Mamy jeszcze około siedmiu minut, żeby oczywiście spotkać te ptaszki. tysiąc Stardusta, Chimecho, także generalnie spoko. I teraz poproszę legendarnego Zapdosa. Ojeja. Mogłem powiedzieć ptaka. No mamy Starly, ale jest ptak, ale nie ten, co potrzebujemy. E, teraz wejdziemy za chwileczkę na drogę, więc będzie pewnie troszeczkę e, głośniej, jak będą jeździć samochody, ale mam nadzieję, że to nie będzie wam przeszkadzać. Gorzej będzie, jak wyskoczy nam ptak. Będzie jeee, reakcja. Zobaczymy. Dobra, dawaj, spawnuj się next, bo to już time. pięć i pół minuty zostało, więc yy, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć jedenaście Pokemonów plus minus, tak? Dobrze liczę? No coś takiego powinno. Chociaż nie wiem, jak tu kratkowo wychodzi, więc na pewno może być troszeczkę gorzej, bo tutaj to wam mówię, sprawdzałem i faktycznie e, na te dwadzieścia osiem, tak? Wczoraj złapanych Pokemonów, czy dwadzieścia siedem to było? E, kratek jest czternaście, tak? Czyli dwadzieścia siedem, Shelmet nam uciekł, tak żeby się zgadzało dwadzieścia osiem poków, więc może to faktycznie trzeba znaleźć jakąś taką trasę, która idzie wzdłuż tych kratek. E, to są te S siedemnaście, tak? Chyba S siedemnaście. Teraz nie pamiętam, które są gymowe kratki, które są e, stopowe. Więc na pewno chodzi nam o te stopowe. Dobra, weźmy tego Stafula z drogi. Panie Staful, dziękujemy panu, dziękujemy. Naura, spoko. Ponitka. Ojej, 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 kurczę, co zrobić? Nie chce nam się to pojawić. dwadzieścia dwa dni, moi drodzy, dwadzieścia dwa dni i ani razu nie widziałem galariańskiego ptaka. Masakra, kurczę. Dobra, czekajcie tego Grimera, bo Grimer nam zasłoni coś. Ale no jakby wyskoczył ptak, jakiś Moltres, to możliwe, że byśmy to zobaczyli. Ale no ja nie chcę tutaj ryzykować. Ralcik. Ej, czemu ten Ralcik zniknął? Czy to był... Możliwe, że minęliśmy czasowo się z tym spawnem. No ale dobra, widzieliśmy, że to nie był ptak. Więc o tyle dobrze, <laughs> że, że to nie był jakiś galariański. Kolejne jajo się kluje. Chociaż nie, to wcześniejsze jajko to wy nie widzieliście. Ale dobra. Uuu, <laughs> Shiny Yangus. Nie, no nie wierzę. <laughs> Shiny. Ojeja, słabe I V. <laughs> Bez kitu, ty <laughs> Shiny. Masakra, dobra, ej, czekajcie. Dobra, <laughs> Yangus teraz zwykły. Nie, no wykryliśmy Yangusa Shiny podczas Daily Adventure Incense'a. Masakra. Nie, no powiem wam, nieraz, nieraz opłaca się nagrywać, nie? <laughs> Ale to jest szok, szok. Shiny Yangus. Dawno nie miałem shiniaka, nie? A tutaj podczas chodzenia, łażenia wykluł się shiny. <laughs> Nie wierzę. Normalnie masakra. Na tu! <laughs> Nie no, powiem wam bez kitu.
Będzie na miniaturkę. <laughs> Masakra. Chociaż coś, chociaż coś, ale no i tak. Pewnie z galariańskiego ptaka cieszyłbym się bardziej, na pewno. No ale no co zrobić? Co zrobić, moi drodzy? Tak już jest, nie? <laughs> Masakra. Nie wiem, czy były jakiekolwiek jeszcze pytania, na które nie odpowiedziałem. Jeżeli jakieś pominąłem, to piszcie oczywiście w komentarzach. E, zadawajcie pytania. Półtorej minuty zostało, a ja chyba troszeczkę zwolniłem kroku. Także no dzisiaj na pewno rekordu nie będzie. Myślę, że dwadzieścia pięć, sześć Pokemonów pewnie złapiemy. Ale no jutro mówię, jutro przetestuję e, tak, żeby zrobić plus minus te dwadzieścia osiem, tak jak ostatnio. E, to myślę, że się na pewno uda. A no przetestuję, żeby zrobić to tak. Uuu. Kurde, dwa tysiące czterysta trzydzieści. Nie. Jest pierwszy. <laughs> Bez kitu. Ej, czekajcie. Kurczaki. <laughs> Pierwszy ptak, narzekałem. Minuta do końca. O nie, na pewno zwalę rzut. Na stówę. Na pewno zwalę rzut. Dobra, nie rzucamy fast catch trickiem. Uff! Przy ulicy, ej. Żadnego stopa tu nie ma. Dobra, panie Moltres, please, zaatakuj. Pierwszy mój Moltres, moi drodzy. Ojeja, dobra, czekajcie. On jest u góry? Nie, on jest... Nie, on był na dole. Kurczę, ale to kółko miał. Jakby to był u góry. Nie no, u góry chyba nie próbuję w ogóle rzucać. Dobra, trudno, jak tam zrespi się jeden jeden, w co wątp-, jeszcze jeden to wątpię. Emocje. Please, traf się great chociaż. Ale zwalę ten rzut na pewno. Excellent. Trzymamy kciuki. Raz, dwa. Nie, please. Kurczaki! Excellenta wyskoczył. No nie. Aaaa! Kurde. <laughs> Bez kitu. Ojeja, no nie. Ale jest pierwszy. dwadzieścia dwa dni, moi drodzy. Kurczę, excellent throw. Złota malina dwa tysiące czterysta trzydzieści C P. No nie wierzę. Kurczę, dwa razy się zakręcił. A, ja już było tak blisko. Kurczę, no szkoda, no szkoda, ale w końcu go zobaczyliśmy. Masakra, bez kitu. No trudno, no.
Pierwszy spotkany Moltres i uciekł. No to to było do przewidzenia, nie? dwa tysiące czterysta trzydzieści C P. Jakby był troszeczkę niższy, kurczę, ale Excellent Pro i wyskoczył. Masakra, masakra. Także moi drodzy, nie będę przedłużał. Shiny Yungoos, może ten Shiny Yungoos nam przyniósł szczęście. Shiny Yungoos, e, wykluty z jajeczka podczas naszej tutaj trasy e, robionej i pierwszy Moltres galariański. No cieszę się, że go w ogóle spotkałem, ale no szkoda, że uciekł, nie? Kurczę, z Excellenta wyskoczył. Duże C P miał, nie? Duże C P miał, więc no trudno, ale piszcie w komentarzach. Widziałem, przypnę wam serduszko. Pamiętajcie, łapeczka w górę, subik, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje i z moim Daily Adventure Incensem. Ciśniemy codziennie. Może jutro uda się złapać kolejnego, albo spotkać kolejnego na złapać, bo nie złapaliśmy, nie? Dobra, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!